Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam was już na trzydzieste trzecie spotkanie z gry Fortnite serii O G Ranked, gdzie będziemy grać na trybie solo. Dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę się pod tym odcinkiem z gry Fortnite w trzydziestym trzecim serii Fortnite O G Ranked na solo, bo idziemy po tysiąc pięćset subskrypcji. Oczywiście też nie zapominajcie o wspieraniu mnie w sklepie Fortnite z moim kodem twórcy, czyli Mati Podłoga Gaming. Także rozpoczynamy jeszcze nasze trzydzieste trzecie spotkanie z gry Fortnite, serii Fortnite O G Ranked na solo i życzę miłego oglądania. Tak sądzę, no. Albo codziennie Fortnite? No nie wiem, muszę o tym pomyśleć. Dobra, lecimy na yy, stęchły skład. Możemy? No, na stęchły. To lecimy, dawajcie. Zobaczymy jak nam pójdzie, mam nadzieję, że dobrze. Musi nam dobrze pójść. Musi. Nie ma opcji. Dobra, polutuję sobie stęchły skład i idę teraz na fabryki, zobaczę, czy coś tam się dzieje. O, granatnik, to jest fajna broń akurat. O, duża osłona, zawsze coś. Dobra, bandaże, fajnie. Oho, beczka obfitości. A co się bardziej opłaca, beczka czy... No chyba beczkę lepiej wypić. No to pijemy beczkę obfitości. Dobrze. Fajnie, będę sto osłon. Na początek gry. Okej. Dobra. Dziewiąty, dziewiąty poziom już mam. Dobra. O! Tek. Dobra, to idę na jakichś wrogów. Mam ochotę. Znaczy, że ktoś będzie. To nasza pierwsza gra w tym meczu, nie? Tak.
Okej. Minigun nie biorę, to jest broń na bambików. Nie lubię miniguna. O, gracze są tam, widzę. To mogę rzucić im granaty sobie z granatnika. Ej, to jest dobry pomysł. Dobra, spamimy. Dostał ode mnie. Dobra, idziemy na niego. No nie zabił mnie. Ajajaj. Mi- Dobra, możemy polecieć na stronę strzechy teraz. To lecimy. Mam nadzieję, że dobrze nam pójdzie. Musi nam dobrze pójść. Dobrze, to lecimy na ten domek niebieski? Możemy, no. Dlaczego nam pójdzie? Mam nadzieję, że dobrze. Dobrze. Gdzie ty jesteś? O. Dobra, mamy domek wolny, bierzemy skrzynkę, otwieramy. O. Krótka seria. <clears throat> Dobra, idziemy na wroga. No, zabił mnie, pechowo. Spokojnie! Dobra, e, no niestety nie udało się, trudno. Minus pięć procent. Także to koniec tego właśnie spotkania już trzydziestego trzeciego z gry Fortnite Safe Ranked, czyli w trybie solo. No niestety udało się wygrać z ty, nawet ani nie zrobić żadnego fraga żadnej z dwóch gier. Tak bywa. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu z gry Fortnite serii Fortnite O G Ranked trzydziestym czwartym na solo. I trzymaj się ciepło i papa. Dziękuję za oglądanie.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say.